Cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i witam Cię w kolejnym, tym razem dość negatywnym odcinku, bo będziemy gadać o hejcie, krytyce i o tym, jak na nie reagować. Zacznijmy w ogóle od tego, aby odróżnić hejt od krytyki. No i załóżmy, że publikujesz jakieś różnego rodzaju materiały w internecie, no to hejtem będzie ta część, będą te komentarze, te reakcje, których jedynym celem jest tak naprawdę to, żeby Ci w jakiś sposób dopiec, żeby Cię wkurzyć i zirytować. To będą różnego rodzaju niemerytoryczne uwagi dotyczące materiału, to będą różnego rodzaju wyzwiska. I tak naprawdę ciężko będzie walczyć z hejtem, bo jakiekolwiek wejście w dyskusję nie będzie możliwe, czyli ludzie, którzy będą hejtować, nie będą odpowiadać na Twoje merytoryczne uwagi, bo ich cel jest jeden, po prostu chcą Cię zirytować i wkurzyć i merytoryczna rozmowa ich w ogóle nie obchodzi. Natomiast krytyka, z którą też pewnie się będziesz spotykać, to będą te wszystkie uwagi, które jak najbardziej mogą być oczywiście negatywne, mogą być pozytywne, dotyczące tego, co robisz, natomiast będą przede wszystkim dotyczyć merytorycznej części tego, w jaki sposób tworzysz swoje materiały i tak naprawdę ta krytyka, celem tej krytyki będzie w pewien sposób to, żeby poprawić jakość Twoich materiałów. Będziesz mógł dzięki tej krytyce zobaczyć, co robisz źle albo po prostu co możesz zrobić lepiej. Jak reagować na hejt? No, warto w ogóle na samym początku zastanowić się, czy uwaga, którą ktoś napisał, jest merytoryczna. Weź sobie ten komentarz, wykreśl wszystkie <laughs> bluzgi, wszystkie wyzwiska, wszystkie te negatywne rzeczy i zobacz, co zostało z tego komentarza. Jeśli jesteś w stanie jakąś wartość z tego wyciągnąć, ok, jakby masz tę wartość, możesz coś z tym zrobić. Jak nie, no to trudno, w sensie nie jest Ci to w takiej formie w żaden sposób potrzebne. Co dalej robić z takim hejtem? No jestem całkowicie za tym, aby ten hejt ukrywać, ewentualnie usuwać negatywne komentarze. Ukrycie komentarza jest taką fajną opcją, że ten komentarz dalej będzie wisiał pod tym postem, ale widzieć ten komentarz będzie mogła tylko osoba, która Cię zhejtowała, która zostawiła ten komentarz i ewentualnie znajomi tej osoby. Tak więc Ty się kompletnie od tego odcinasz, twoi nowi odbiorcy, inni odbiorcy nie będą tego widzieć, nie będą zwracać na to uwagi. Też zwróć uwagę, że po prostu nie ma sensu, nie ma żadnego sensu trzymania i skupiania wokół siebie ludzi, którzy Cię hejtują. To nigdy nie będą Twoi klienci. A zajmowanie się hejtem, zajmowaniem się odpowiadaniem na ten hejt to jest zwykła strata czasu. No bo wtedy, kiedy robisz coś nieważnego, no to nie możesz się zająć czymś, co jest rzeczywiście ważne dla Twojego biznesu, co może przybliżyć Cię do jakiegoś kolejnego Twojego celu. Natomiast ja w 100% zdaję sobie sprawę z tego, że jak ktoś zostawi jakiś hejtujący komentarz, no to Nas jako twórców to w jakiś sposób będzie uderzać. Tak więc przemyślmy to, w jaki sposób sobie poradzić z tym hejtem, aby mieć jak najmniejsze obciążenie psychiczne z tym związane. Ja jestem za tym, żeby racjonalizować tę wypowiedź. Czy ona w ogóle ma sens? Czy hejter, ta osoba, która tworzy, jakby napisała ten hejt, czy ona zna się na tym, co robię? Czy jeśli ktoś by mi zhejtował, że nie, mam mało subskrypcji, no to mogę wejść na profil tej osoby i zobaczyć, czy ta osoba ma więcej, czy ona w ogóle zna się na tym temacie, czy ona w ogóle produkuje jakieś materiały. No, jeśli nie, no to jakby sytuacja jest jasna i klarowna. Czy ta osoba, ten hejter ma jakieś osiągnięcia w Twojej dziedzinie, w tym, czym się zajmujesz? Czy warto też zwrócić uwagę, czy ten komentarz hejtujący to jest jedyny komentarz, jaki się pojawił pod Twoim materiałem, czy po prostu stanowi mniejszość wśród całej fali innych komentarzy, które nie hejtują tego, co robisz, tylko po prostu w jakiś tam sposób komentują albo wchodzą w reakcję. Bo może się okazać, że trafił się jeden hejter i oczywiście zwracamy uwagę na niego, no bo on najgłośniej krzyczy, ale tak naprawdę w skali wszystkich innych, całej Twojej społeczności, wszystkich innych komentarzy, no to jest mniejszość i nie ma żadnego znaczenia. Przejdźmy sobie teraz do krytyki. No więc osoba, która zapoznała się z Twoim materiałem, a potem poświęciła swój czas, żeby wyrazić swoją opinię na temat tego materiału i wskazać jakieś punkty, skrytykować, docenić lub wskazać jakieś elementy do poprawy, to jest bardzo fajny dla nas odbiorca, no bo generalnie z założenia najlepszy jest taki klient, taki odbiorca, który zapoznaje się z materiałami, chce Ci pokazywać, co robić lepiej, jest zaangażowany w Twoje komunikaty, w to, co robisz, to co tworzysz. Tak więc warto z takim odbiorcą po prostu wejść w jakąś dyskusję, podziękować mu za zostawienie komentarza, ewentualnie zareagować na jego komentarz i poodpowiadać na jego pytania. Oczywiście cały czas warto zachować ten merytoryczny ton, czyli odpowiadać uprzejmie, w takim sympatycznym tonie. I nie wiem, czy Ty też tak masz, ale ja często widzę, że w internecie to, że coś ktoś napisał, często brzmi, przynajmniej kiedy ja sobie to czytam, często brzmi gorzej niż te prawdziwe intencje, jakie miał ten odbiorca, więc może być tak, że ktoś miło i uprzejmie ocenia nasz materiał wideo, a dla nas ta jego ocena jest dużo gorsza niż jest w rzeczywistości. Tak więc chodzi mi po prostu o to, żebyś zachował pewien dystans nawet do tej krytyki, aby po prostu nie zacząć hejtować, aby nie zacząć negatywnie oceniać tej drugiej osoby, a cały czas skupiać się raczej na materiale i cały czas bazować na tych merytorycznych uwagach, na tej merytorycznej części. No tutaj w tym zakresie mogę Ci tylko podpowiedzieć, że na przykład w moim wypadku dobrze Dobrze działa zakładanie, że no ja na przykład jak widzę jakąś krytyczną opinię, zakładam dobrą wolę drugiej strony, więc polecam, żebyś Ty też w pierwszej kolejności zakładał, że ta osoba, która coś do Ciebie pisze, coś Ci wysyła, robi to z dobrej woli i wtedy dużo łatwiej jest się odnieść do takiej wypowiedzi. Daj znać, czy ten materiał podobał Ci się. Jeśli oglądasz nas na YouTubie, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, kliknij w dzwoneczek koniecznie. A jeśli na Facebooku, to zapraszam Cię do obserwowania naszego profilu i zostawienia lajka pod tym materiałem. Do zobaczenia wkrótce.